Witam, witam. E, coś wyszło ze Skibidi Toilet, nie wiem, co to jest. E, wyjście jakieś i ma bardzo ładną miniaturkę.
Energetyczna w Twojej firmie.
Więc obejrzymy tylko.
Korporacyjną P K O Banku
osiem minut to trwa. To nie jest odcinek osiemdziesiąty, tylko odcinek pierwszy.
Mom says the world wasn't always like this. But I can't remember a time before the invasion.
Dobra.
Before the machines joined the fight. If I hear the song, I have to cover my ears.
Co jest?
I hate that song. It changed so many people into them.
Kospuka?
And they just keep growing bigger and more powerful. Mom thought the Alliance would save us. But every time our side got stronger, so did they. Back and forth. War only brought more war. But then the Sky People came, and everything got so much worse.
Mass of Mutant.
Mom calls them Astros. And everyone hates Astros.
Kim my jesteśmy?
They took control of one of our heroes and turned him into a big, scary monster. But somehow, the Alliance has held off the things that would destroy everything.
Kim my jest?
At least for now. For the last twenty-four hours, a man they call Secret Agent has been sending a signal throughout Earth. Nobody knows what it means. He's talking about a key that will unlock his greatest creation and is calling on a member of the Alliance to follow his signal.
Co jest?
Secret Agent calls him Lucky and talks about him being the key to everything. None of us are sure, but maybe it's an end to the war. I don't know. Hope is a very difficult thing to have these days, but I hope that if Lucky is still out there, he's following the signal.
Follow my signal, Lucky.
Co jest? No, nie, nie wiedziałem, że seria od Skibidi do czegoś takiego przyjdzie, naprawdę. Emergence. To już jest nowy program? Jeśli tak wygląda ten nowy program, to jest zarąbiste. No to już jest nowy program, widać.
Ale co się dzieje? To są wspomnienia jakieś? Gdzie my jesteśmy? Ale to jest... Kto tam stoi? Coś... A czy jest baza Astro? I to wygląda jak kino, serio już. My jest... Co? A co się dzieje? Dobra, ta twarz wygląda dziwnie jakby. Co? Co? Czekaj. Po pierwsze, ciężko będzie się przyzwyczaić do tego. Mam nadzieję, że G-Man będzie wyglądał fajnie. Jego twarz i wtedy to już wszystko jest dobrze. I Rambo. Czy bo... Ten gościu bardzo dziwnie wygląda, ta jego szczęka, na przykład te zęby. Ale jakby, bo to jest taka postać, nie? Więc mam nadzieję po prostu, że nie spieprzą twarzy głównych postaci, że będą też, wiadomo, w nowym stylu, ale fajne i wtedy będzie super. A reszta to jest kino. Ale że T V Man umarł... Czekaj, co on powiedział? T V Man ich chciał zostawić i dostał karmę natychmiastową? Kto go odstrzelił? Aha, on.
Lock sequence initiating.
Ale co się dzieje? Kurde, blisko końca, ja nie chcę. To jest kino. Lucky Cameraman. Co się odwala?
Nine,
Czyli oni Lucky Cameramana gdzieś zabrali, ale nie wiem, co się odwala jakby.
six,
Jakaś kryjówka Astro. I Lucky Cameraman okazał się Bogiem. Czemu tam jest czaszka w kiblu?
three, two.
One.
Co się dzieje? Polimu się to chyba nie podoba za bardzo. No. Ale w takim momencie takie kino przerywać. Nie no, postacie z sojuszu wyglądają dobrze. Inaczej, ale dobrze. Astro wyglądają... No... Też dobrze, ale widać różnicę. To się rzuca, o to chodzi. Martwią mnie właśnie główne postaci. Bo już nawet nie próbuję zrozumieć, co tu się dzieje, bo już chyba nie zrozumiem. To jest ten ekran.
At last, the signal worked. The master key has fused to you, not by chance or luck. You must finish what I could not. This machine draws three powers aligned.
Co się dzieje?
It decides the war. You, Lucky, are the key, and without you, there's no spark to complete it.
Co się odwala? O, Hunter. Dobra, Hunter wygląda dziwnie, ale Hunter zawsze wyglądał dziwnie, a tu wygląda jak wyjęty z kina, więc jest dobrze. Ciszej! Problemy techniczne. Kurde. Czekajcie. Ciszej! Ja nie mogę. Dobra, mam nadzieję, że nic nie będzie słychać w tle. To jest przypał mocny. Dobra, tu dogram część może lepiej. Ale... Nowa seria, ale... Dołączę to w bitwę. Epizod. No to... Ale... Co się stało w ogóle? Dobra. Ten odcinek był naprawdę szalony. Na razie.